Siemano, witam Was ponownie na moim kanale. Jestem dzisiaj w Skórzewie, na ulicy Skórzewskiej jeden. <laughs> Śmiesznie. Skórzewo, a Skórzewska jeden.
No to tak jak w Poznaniu i Poznańska.
I widzicie, z kogo już słyszycie? Jest dzisiaj ze mną D J Remo.
Ta, prosto z Poznania, z Poznańskiej. <laughs>
<laughs> Przyjechaliśmy dzisiaj przetestować. Ja jeszcze tutaj nigdy nie byłem w tym lokalu. Ty już byłeś? Ja zaraz powiem.
Wiesz co, przejeżdżam tutaj codziennie, co drugi dzień, co trzeci, ale nigdy tu nie weszliśmy, a chcieliśmy z Aśką kiedyś tu przyjechać, a więc teraz będę wiedział, czy warto.
No. Ja tak samo z Olą, bo też chcieliśmy, ale nigdy nie byliśmy, a przetestuję i będę wiedział, czy warto.
Pokaż już im tego robaka dla rozmiara specjalnie.
Idziemy do Shrimp House. Widzicie? Shrimp House, Skórzewo.
<laughs> Rozmiar, wiem, że ty kochasz krewetki, dzisiaj twoje zdrowie. <laughs>
Powiem wam, że miejscowa super urządzona. Płytki fajnie są wkomponowane, takie potłuczone, pomarańczowo-czerwone w kolorystyce całego tego.
No ja no powiem tobie tak, lokal robi potężne wrażenie, ogromny. Ja przeliczyłem to tak, widzowie, na szybko, tu ponad sto osób się naje. Jest tyle miejsc do siedzenia. Na dworze już byłeś?
Co ty gadasz, że tu jeszcze jest coś na dworze?
No patrz to. No zobacz to. No ja. Tu masz cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia miejsc tylko na dworze.
Faktycznie, no. No ten ogródek fajnie, że jest, ale tak, no.
Nie, no, no co, no super ogródek, no.
No. Ale lokal w środku robi wrażenie.
No fajnie.
Tylko że jest strasznie wielki. A właśnie widzisz już coś ciekawego? Patrzcie.
Pierwszej nie.
Jest tutaj tego...
Masa jest. Jest naprawdę wybór potężny. Ja na pewno coś bez tempury.
Bez tempury. To w takim razie na przykład jest szaszłyk, udon, Italian, pad thai, curry, shrimp, sałatki.
Tak, bo... Aha. No właśnie jest taka ilość, że ja nie wiem, co mam zrobić. A nie chcesz, Jachu, se spróbować takiego hamburgera z krewetką?
Ogierki, sałatka.
Przecież to jest tak kontentowe te.
Burger z krewetą?
No, no to jest kontentowa rzecz.
Jak no? To jest profanacja krewety.
<laughs> No dobrze, tylko tak mówię.
No gdzie? No to trzeba zjeść po prostu krewetę. Dobra, to ty już Remik wybrałeś?
Tak, ja już
Ja poproszę zestaw Buffalo. No chyba wezmę ten pięć krewetek po prostu.
Wiesz, sto dwadzieścia dwa złote z dwoma kolami, to nawet jak te kole byśmy wydupcyli, no to to jest stówka, sto osiem złotych.
Mm.
Ty masz pięć krewetek, ja mam osiem krewetek.
No. No.
Zobaczymy, czy się tym najemy.
No ja się boję, że trochę nie. Ale to, to ten mój sam zestaw kosztował e, ile?
No pięć krewetek? Człowieku.
Patrz, ale to wszystko jest e, osobno liczone. Nie ma jakby zestawu. Widzisz, Kolesław jest liczony jako dziesięć złotych, frytki dziesięć, krewetki dziewięć, sos, aha, jeszcze sosy po osiem do Buffalo, do zestawu.
No tak, i to sumują razem, oczywiście. I tak wychodzi cena tego.
No dobra, no trochę wychodzi to. No, mam nadzieję, że się coś najem tym widzowie, ale kurczę, przeraża mnie trochę faktycznie, że No żeby tutaj coś najeść się na osobę tymi robaczkami.
Zobacz, będziesz miał frytki, będziesz miał surówkę. Nie, myślę...
Ale ja wziąłem najmniejszą porcję, tylko pięć z tego zestawu.
No i spokojnie. I za te pięć, z tego co pamiętam, ile zapłaciłeś?
No tu masz pięć, krewetki pięć sztuk, dziewięć złotych. A coś dziwnie zliczone to.
Nie no, ile zapłaciłeś za...
Krewetki pięć sztuk. To jest moje.
No dokładnie.
A ty masz osiem sztuk za piętnaście.
Hit, nie?
Tak mają, nabijają po prostu.
Tak nabijają, bo, bo co, bo krewetki w tym momencie kosztują tyle samo, co...
No. Złoty dwadzieścia jeden? No trochę...
Tyle co bataty. Nie, to jest jakoś tak rozbijane.
Pokażę wam ten paragon.
Jachu jak zawsze prostuje, to widzowie, on tak, on tak zawsze mocno prostuje.
No żeby ładnie. No bo zdjęcie robię tego.
<laughs> Mm. Widzowie, i właśnie, zrobię pierwszy raz tą rzecz na tym kanale. Bo Jachu tego jeszcze nigdy nie zrobił.
Podasz mi?
Podać to ci mogę. Zobaczcie, tam jest samochód po kawie. I teraz słuchajcie. Zapraszamy do sklepu po kawie kropka com. Jachu, czemu nie reklamujesz kawy naszej?
Po kawie. No jak to, czemu nie reklamuję? No bo nie chciałem tego od razu wszystkim wjeżdżać z chamską reklamą na dzień dobry, no.
<laughs> No to teraz będzie chamska.
I dzisiaj jest dzień na to już.
Pij kawę, będziesz zdrowy, będziesz silny.
Tak, i z kodem Jasiu macie piętnaście procent rabatu.
<laughs> Właśnie.
piętnaście? Tak, piętnaście procent rabatu.
piętnaście. Ja, ja to jestem ziom marketing, nie?
<laughs>
<laughs> Robię robotę za ciebie dzisiaj. cztery i pół gwiazdki na dwieście siedemdziesiąt siedem opinii.
Robisz od najnowszych?
Od trafności robię.
Od najtrafniejszych. Ja zawsze patrzę od najnowszych, ale rób po swojemu.
Dokładnie. I jedno, co zauważyłem już, co myślałem, że to jest jedyny lokal, a tu się okazuje, że nie. Nie wiem, czy to można nazwać siecią, ale jest, wybierając zawsze shrimp w galerii M M. Tym razem wybraliśmy się tutaj, a więc gdzieś w galerii M M.
No jest, na pierwszym piętrze w Galerii M, tak wiem.
Dokładnie, a ja myślałem, że to jest tylko lokal taki, czyli ile jest tych lokali?
Nie, jeszcze nie zdążyłem o tym powiedzieć, ale miałem to. No wydaje mi się, że dwa są. Czyli pierwszy, pierwszy ich lokal właśnie jest w Galerii M M na pierwszym lub drugim piętrze, a drugi od jakiegoś czasu tutaj właśnie w Skórzewie.
Aha, czyli mini sieć. <laughs> Dokładnie. Miła obsługa, to już zauważyliśmy, że miła obsługa. No, jak zawsze wyborne krewety, sosy. Wyborne krewety, to jestem ciekaw.
Co przeczytałeś?
Kurczę, no próbuję nawet słuchać i szukać jakichś jedynek. Nie ma, ja tu widzę sa...
Nie no, no patrz, ja robię inaczej, inaczej, bo robię od opinii najnowsza, najniższa ocena, no jest sześć miesięcy temu, rok temu, dziewięć.
Jest trójka. Najniższa, okej, dobra, jest. No, no.
Jest ich kilka, ale to są same stare. Dobra, ale zacznę od najnowszych. pięć gwiazdek, pięć gwiazdek, pięć, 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 pięć.
No, no.
Jadę już chyba na trzydziestej jestem.
No.
I same piątki są, no. Tutaj nie ma ża- O, sorry, dwa miesiące temu jedna gwiazdka.
Mm. Brak kurczaka.
Brak kurczaka, ja nie lubię krew- ja nie lubię krewetek, no.
Rozmiar tu był. No rozmiar był.
Zej, no ale jak można przychodzić do knajpy, która się nazywa Shrimp House i nie lubić krewetek i przychodzić tutaj na kurczaka?
Ech, można, Jachu.
<laughs> No ale jak? Wytłumaczcie mi to.
Rozmiar by przyszedł.
To tak jak ostatnio mówiłem na odcinku, jak babka dostała w najlepszym kurczaku, którym ty byłeś rozmiarem, e, jedynkę ocenę za to, że skończył mi się kurczak.
<laughs> To znaczy, że był tak dobry, że zjedli.
Tak, że piętnaście minut przed zamknięciem już nie było, bo wszystko się sprzedało i dostała, dostała jeden za to.
Dobra, Jachu, to trochę po Remo vloguje będzie, okej?
No, bo jest...
Przepraszam cię, Jachu, wiem, że to ty tutaj rządzisz, ale ty rób se zdjęcia, a ja to muszę już pokazać.
No ja muszę, bo jest po prostu...
Te, te mało surówki to nie wiem, nie? Szaszłyczki są, ale torpeda to wygląda. Sosiki. I jeszcze bataty mam do tego.
Tak.
No dobra, sto złotych, kochani. Teraz kumam wszystko.
Tu jest mój zestawik z jakimiś tutaj drzewami.
Kalafior, marchewka. Dobra, za dużo nie mówimy, bo każdy będzie z nas zaraz testował.
Przyszło to wszystko mam.
Jestem w szoku, ja.
Ja też jestem w szoku.
Nie wiem, co powiedzieć teraz.
Mega ładnie to wygląda.
Nie, nie wiem, co powiedzieć.
Rozwala mnie twoja sałatka. No ilość tego zieleniny jest tutaj u ciebie przeogromna.
Ale ja nie jestem w stanie tego zjeść, człowieku. A jeszcze gość mi się pytał, czy na lekko? Ja mówię, na lekko.
No lekko. No słuchajcie, ja mam sałatkę Przemysław.
Przepraszam, biorę od razu.
Mam jakieś dwa sosy. Za chwilę nie pamiętam, co to były te za sosy. Fryty. No kurczę, no nie wiem, chyba zacznę od krewety.
No tak.
Patrzcie.
Ty masz tempurę.
Pachnie wyśmienicie. Ach, ale mam ślinotok.
Jachu, to ja też od razu krewetkę. Ale są to krewetki takie, przynajmniej u mnie, u ciebie chyba, u ciebie chyba trochę większe.
To są te same.
No to są takie krewetki, no które no w paczce znajdziesz w każdym markecie. Nie, to od razu mówię. No bo takie kupuję.
O, ale fajny. Taki też w stylu sriracha mayo sos. Ale kreweta, wracam do tematu krewety.
Mm.
Taka jest, nie wiem, no konsystencja taka...
Rozpływa się.
Mm, lekko twardawa,
A to może przez tempurę?
ale właśnie przez to mi pasuje. Taka mięsista, może źle to opisałem, ona jest mięsista.
Mhm. Mhm.
No kreweta jest po prostu jakby... Nie, uważam, że jak ktoś nie lubi krewetek, to tu mu będzie smakować.
Ja ten sosik teraz jeszcze.
Bardzo fajny ten mój sos ee, ostry, co tutaj jest. Tutaj mam jeszcze dodatkowo marchewkę z jakimś sosem. Wygląda trochę jak jakiś chrzan. Dobra, spróbujmy z tym takim... O! To jest ser, sos taki na bazie gorgonzoli.
O. No to tylko ty masz te smaki, tak, Jachu. No ja się nie dziwię, że ty jesteś tu mistrzem w tym testowaniu. Ja biorę jakiś żółty to sos. Nie wiem. Nie wiem jaka nazwa, ale jest zarąbisty, Jachu. Spróbuj sobie na frytkę.
Trochę ma sili papryczki.
Ej, marakuja?
Marakuja, no zobacz, tej no Jachu jest petardą. Subujcie ten kanał, bo naprawdę on ma takie zmysły.
On pachnie marakują nawet.
No.
Tej petarda sos.
No.
Ja w życiu nie jadłem sosu marakujowego do czegokolwiek.
Ale nie, ale no po prostu zaskakujesz mnie, jak ty powąchasz i ty od razu <laughs> wiesz tej co.
<laughs> Ja lubię jeść.
To nie jest przez przypadek, nie? To nie jest przypadek. Naprawdę, jak z Jasiem rozmawiałem, Jasiu, zrób taki kanał. Na początku był taki nie, nie. A teraz wiem, że to będzie taka ym, pożywka wiedzy merytoryczna dla was widzów.
<laughs>
No sorry, Jachu, wiem, że nie zarumień się tutaj, ale taka prawda. Ja ci dam całego szaszłyczka.
Czemu całego? Jedną, jedną sobie wezmę.
No nie, no spokojnie. A i, i robimy deal.
Weź sobie taką bez sosu, bo tam mi spadł sos.
A ja sobie biorę to. Lecę pierw bez sosu. Pychotka. Glutenik wjechał. Cudownie, ale tu, tu więcej czosnku jest, nie?
Mm.
Bo u ciebie nie jest tak jakby przyprawiony. On jest, uważam, w tempurze, w cieście i dopiero z tym zrobi większą robotę, a mój można bez sosu.
To jest pieczone na jakimś, jakby nawet bardziej na ogniu.
Mhm. Tak.
Jakby z grilla, ale nie jakby na takim ruszcie.
Może wędzone nawet.
Ej, to smakuje tak, że się jakby przed, jak zamknę oczy, rozmiar by powiedział, że morze, stare ryby, kuter, tak. A nie, a ja czuję wakacje. Takie, kurde, no jak to, to po prostu tak jakby, wiesz, jakieś Hiszpania, coś.
Wakacje? Jachu jest na wakacjach tej... A powiedz mi, czy ten sos... Y...
Ostry jest. Ale nie, nie, nie urwie ci wszystkiego, nie.
Nie urwie?
No nie.
I weź tu, słuchaj go tej. Jachu, a chodź spróbujmy jeszcze czosnkowy mam, patrzcie. Ile, ile go tu jest nalane w ogóle.
Dobra jest, mam tak.
Nie wiem, czy to jest czosnek, tak mi się wydaje. Taki jest koperek taki, nie?
Czosnek, ale... Czekaj, bo... Pachnie mizerią.
Jachu.
Mm, taki ujdzie, ale...
No.
On dla mnie nie...
Taka mizeriowa, nie?
Taki mizeriowy, trochę tam mięty.
A, bo może to jest do polania sałatki, Jachu.
Masz jeszcze jedną tą tej.
Nie, ja już nie chcę.
Jak nie chcesz, jedz.
Przecież ja mam jeszcze bataty i teraz właśnie wjeżdżają. Pierw z mizerią. Te, jakie dobre są te bataty. No ja.
Na razie tak... O, uuu.
To no pięć gwiazdek jak free strzeli. Potem żałuję, że nieraz daliśmy pięć takiemu lokalowi, gdzie to była naciągana i potem nie ma takiego...
Mm. No tutaj jest, no lekko, że pięć, no.
Tu jest lekko, że pięć, nie?
Trochę, trochę te ceny mnie... Mm.
No zaczekaj, no co ty gadasz? sto złotych. No sto złotych, Jachu.
No dobra. Tu jest prawie pięćdziesiąt złotych za to, ale chodzi mi jakby o fakt tego mięsa.
No mięsa jest mało.
No patrz to, ja na przykład w tym zestawie, widzowie, to nie wiem po co to tu jest. To jest jakaś wyspa, kurwa, z sosem gęstym i jakoś to mi nie podchodzi, to jest totalnie zbędne. Ja na przykład zamiast tego wolałbym mieć jedną krewetę więcej.
No rozumiem. No okej.
O. I już bym miał troszkę tego mięska więcej.
Ale weź pod uwagę, że wizualnie ładnie to wygląda, nie?
No dobra, no ciekawe, co by pani Magda Gessler powiedziała na takiego tutaj panterka.
No, że, no, że to jest...
<laughs> To jest inwencja, <laughs> po prostu ogień. Dobra, jest tu element zdrowy tutaj, jakaś marcheweczka, selerek.
Dobra, ja jadę teraz tym. Od razu wam powiem tak, tej sałatki tyle nawalone, nie?
To mi nie pasuje.
Że wysypuje się za talerz i to jest trochę, no zobacz, Jachu, jak ja jestem, nie jestem brutas, ale myślę, że jest po prostu jej za dużo.
Bo nie umiesz się nałożyć. A ja mam jeszcze kolesława.
Mm. Mm. Świeżutkie, ogórek, sałatka.
Oj. Tu mi coś nie pasuje po węchu.
Tu, żeby nie było obniżonych not zaraz. To jest.
Spróbuj.
O kur...
Coś mi nie pasuje z nią.
Tej. Chyba, chyba, chyba cykam.
Nie, bo to jest jakby... <clears throat> To nie jest kolesław. Ktoś chyba chciał zrobić w stylu azjatyckim mm, kapustę.
A mo... A... Czym...
Coś się nie tak z nią.
Tej. No.
Jakby stare masło czy coś, olej dany do tego. Nie wiem, coś jest nie tak z tym.
To jest bardzo niedobre.
No nie.
Ale wiesz, nie...
No nie. No nie.
No nie.
No nie, sorry widzowie, to nie.
<laughs> Ale wtopa tej, ale wtopa. Teraz się zastanawiam, czy, czy to jest coś starego, czy po prostu nie tra...
Nie, to jest tak zrobione.
Tak zrobione. Na brodzie masz fa- fachoł.
To jest tak zrobione i to jest na nie.
No bo, no bo spróbuj moją, nie?
Totalnie na nie.
To spróbuj, to jest petardą, Jachu.
No u ciebie widać, że to jest świeże.
No, tam też było widać.
Dobra, taki kawałek. Dobra, u ciebie nam tylko trochę dużo cebuli dali, co?
No bo ja omijam tutaj.
Widzowie, co mamy wam dużo mówić?
Ja powiem tak. Moje było petarda. Trochę tutaj <laughs> faktycznie, no.
No, na minus idzie u mnie smak tej kolesławo, surówko, biało kapusty. Jest dziwny. To jest w tym zestawie dla mnie totalnie zbędny dodatek. Marchewkę, ser, do tego się nie dopierdzielam. Jedynie co, no to ten sos gorgonzolowy taką ma dziwną, mazia-, maziowatą konsystencję. To nie musi być. Ale tutaj, o, ja wiem, co bym tu zmienił. W tym zestawie. Do tego zestawu dodałbym sos remika marakujowy zamiast tego e, białego.
O.
Dał troszkę tej surówki, albo nawet nie surówki, tylko sam, sałatki, tylko dodał z jedną, dwie krewety.
O.
I to jest petarda zestaw. Ale główna rzecz, po co tu przyszliśmy? Na krewetę. No i krewety są
No krewetki są torpeda.
petarda.
No, super. Bardzo zadowolony. Widzowie, dajcie suba Jasiowi. Ja tu się od czasu do czasu zjawię, nie obrażajcie się, proszę. Yy, no nie, bo to wiadomo, że...
O, o co się mają obrażać?
No wiesz, jak to jest, nie? Jasiu, bym, byśmy chcieli, życzyli sobie tego, nie wiem jak wy, napiszcie w komentarzach, żeby Jasiu zapraszał więcej tutaj osób na ten kanał.
Mm, mam taki zamiar, chciałbym bardzo, no ale to wiesz.
No.
To nie ode mnie zależy wszystko.
No od ciebie, a kto ma zapraszać?
No ja zapraszam. Już, już wczoraj zaprosiłem jedną osobę.
No, no i rozmiar na pewno przyjedzie.
Aha, i powiedział kto.
<laughs> Tak.
I zepsuliśmy.
Okej.
Wiesz czemu? Bo trzeba było rozmiara tutaj zabrać.
Czemu? No, alby się wkurwił. <laughs>
Siemano.